W dzisiejszej konferencji chciałbym powrócić do niepoprawnej politycznie rzeczywistości, czyli do faktu, że Bóg stworzył człowieka jako mężczyznę, i o nim mówiliśmy wczoraj, ale też jako kobietę, po to, by wspierali się wzajemną miłością oraz by wspólnie czynili sobie ziemię poddaną, by uzupełniali się nawzajem. Mówię o tym tak troszeczkę, no, niepoprawnej politycznie rzeczywistości, no bo wiemy, co nam dzisiaj próbują jakoś tak wcisnąć, że to niby no, mężczyzna i mężczyzna to też małżeństwo, albo kobieta i kobieta. Nie, nie dajmy się oszukać. To, to nie jest tak. Drugim mocnym filarem, na którym powinna opierać się każda rodzina, jest kochająca, odpowiedzialna kobieta, żona, matka, także babcia. Na początek chciałbym ukazać kilka faktów, które świadczą o waszej, drogie panie, niezwykłości. Niech to będzie źródłem głębszej refleksji dla nas, drodzy panowie, abyśmy wiedzieli, kim jest kobieta, która stoi u naszego boku. Jesteście często nazywane płcią słabszą, a jednak ważne publikacje naukowe pokazują, że statystycznie żyjecie dłużej niż my, a wasz organizm jest zaskakująco wytrzymały. My, mężczyźni, jesteśmy zdolni do bardzo ciężkiej pracy, ale aby tak pracować, potrzebujemy też regularnego odpoczynku. Wy, drogie panie, potraficie dniami i nocami trwać, że tak powiem, na ostrym dyżurze przy tych, którzy potrzebują waszej obecności, waszej pomocy, waszej troski. Potraficie to. Bez zmęczenia, wręcz heroicznie niekiedy. Wielu z nas, mężczyzn, sądzi, że to właśnie my wnosimy największy wkład w rozwój ludzkości. Dlaczego tak sądzimy? Chyba dlatego, ponieważ redukujemy dzieła rąk ludzkich tylko do postępu w nauce, w technice albo do produkcji dóbr materialnych, do tego wszystkiego, co bardzo łatwo można zmierzyć, dotknąć, jakoś zbadać. A życie pokazuje, że urodzenie i wychowanie człowieka jest nieporównywalnie bardziej trudniejsze, bardziej twórcze niż skonstruowanie jakiegokolwiek urządzenia. Takie jest. Wasza troska o dzieci, o męża, o dom, wasza miłość wymaga większego geniuszu niż skonstruowanie komputera czy zbudowanie wieżowca. Tam wystarczy pewne rzeczy policzyć, poukładać, są algorytmy i tak dalej. Tutaj to nie wystarczy. Tu jest potrzebne coś innego.
Ta wasza miłość potrafi być tak wielka, że zachwyca się nią sam Bóg, gdy mówi: czy może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? Bóg tak jest wami zauroczony, drogie panie, że mówiąc o swojej miłości do człowieka, za przykład podaje nie nas, mężczyzn, którym o ważnych rzeczach zdarza się zapomnieć, ale was, kobiety, niewiasty. Tak jest wami zauroczony. To o was tak pięknie mówi Biblia w Księdze Przysłów: niewiastę dzielną któż znajdzie? Jej wartość przewyższa perły. Zwykle to wasz wygląd, drogie panie, ubiór, ton głosu, uśmiech, sposób poruszania się i zachowania wyraża wdzięk oraz harmonię nieosiągalną dla nas mężczyzn. Jesteście o wiele bardziej niż my wrażliwsze na piękno kształtów, kolorów, zapachów, na piękno wewnętrzne, na moralność, czystość, gościnność, kulturę bycia, troskę o człowieka. I tak naprawdę nie potrafię zliczyć, ile razy w życiu zachwyciłem się odwagą i bezinteresownością kobiety. Tyle tego było. Nie potrafię tego policzyć. Skoro wasza filozofia życia jest tak piękna, tak daleko ważniejsza niż przyjemność czy zysk, to pytam się was, drogie panie, dlaczego tak często udajecie nas, mężczyzn, aby być szczęśliwą? Dlaczego? Skoro jesteście silniej powiązane z duchowością, skoro łatwiej wam zapanować nad ciałem, skupić się na człowieku, jego przeżyciach, jego potrzebach, skoro ludzie są dla was ważniejsi niż przedmioty, skoro potraficie więcej usłyszeć i zobaczyć niż my, mężczyźni, a przez częstsze niż my kontakty z ludźmi stajecie się wręcz specjalistkami od rozmów o człowieku i jego tajemnicy, to pytam się, dlaczego współczesne kobiety tak często wyrzekają się tego wszystkiego i chcą być jak mężczyźni? Jakie? Wulgarne, powiązane z cielesnością, uciekające od prawdy o popełnionych przez siebie błędach, łatwo lekceważące normy moralne, wybuchowe, gniewliwe, interesowne, powierzchowne. Dlaczego chcecie takie być? Dlaczego? Chcę wam dzisiaj powiedzieć, drogie panie, że jesteście inne niż my, wewnętrznie o wiele piękniejsze i bogatsze niż my. I takimi chcemy was mieć, takimi chcemy was kochać.
Piękną filozofię kobiecego życia ukazały takie sławne kobiety jak Marta i Maria, siostry Łazarza, które gościły Chrystusa i apostołów, święta Elżbieta, święta Weronika, święta Katarzyna Sieneńska, Urszula Leduchowska, zapewne znana wszystkim Matka Teresa z Kalkuty i wiele jeszcze innych kobiet, a szczególnie żona Józefa i matka Jezusa, Maryja. Wczoraj święty Józef pokazywał nam, mężczyznom, jakie powinno być męskie odniesienie do Boga, do kobiety i do dziecka. Niechaj dzisiaj Maryja pokaże nam wszystkim, jakie powinno być kobiece odniesienie do Boga, do mężczyzny i do dzieci. Niech nam to pokaże. Kim powinna być kochająca, odpowiedzialna kobieta w odniesieniu do Boga? Po pierwsze, musimy sobie szczerze powiedzieć, że Maryja miała zupełnie inne odniesienie do Boga niż Józef. Wy, kobiety, przeżywacie inaczej swoją religijność niż my, mężczyźni. Kochani, dla Józefa wiara to było coś z płaszczyzny intelektu, z płaszczyzny rozumu. Czy to możliwe, że był jakiś anioł, że to dziecko jest dzieckiem Boga, że Maria została napełniona Duchem Świętym, a nie na przykład uległa innemu mężczyźnie, a teraz mówi o jakimś cudzie? Józef zadawał pytania, szukał odpowiedzi, był bardzo racjonalny, a Maryja zupełnie inaczej. Nie rozum był dla niej najważniejszy. Dla Maryi wiara to więź z Bogiem, który kocha. To kontakt z kimś, kto nas kocha. To ma szczególne znaczenie dla was, kobiet. To właśnie z tego powodu więcej się modlicie, chętniej uczestniczycie w nabożeństwach, więcej śpiewacie, odważniej dajecie świadectwo wiary, bardziej troszczycie się o więź z Bogiem wszystkich członków rodziny. To właśnie dlatego. Maryja stała obok Jezusa, słuchając i rozważając Jego słowa. I dzięki temu mogła potem powiedzieć innym: zróbcie wszystko, cokolwiek On wam powie. To do niej powiedział Bóg umierający na krzyżu: troszcz się o ucznia, zawierzając tym samym kobiecie wszystkich mężczyzn. Do niej to powiedział.